Zaraz po długim majowym weekendzie, w poniedziałek 4 maja, zamknięty dla ruchu zostanie przejazd kolejowy w ulicach Farfak i Jana Pawła II. Utrudnienia potrwają przez cały miesiąc. Zamknięcie przejazdu na okres od 4 do 31 maja związane jest z przebudową stacji PKP w Łukowie. Kierowcy będą musieli korzystać z objazdów przez Krynkę i Rolę. Niestety kierowcy nie będą mogli korzystać z drogi wzdłuż torów prowadzącej do Gołaszyna. Jest ona również remontowana. Mieszkańcy ulic za torami będą też mogli korzystać z bezpłatnej komunikacji PKS. Autobusy będą kursowały w dni szkolne od poniedziałku do piątku. Szczegółowy rozkład jazdy autobusów oraz mapa obrazująca objazdy jest już dostępna na naszej stronie internetowej telewizja.lukow.pl.